Witajcie, moi mili. Dziś 9 września. Zapraszam, wysłuchajcie słów świętego Ojca Pio, napisanych w kwietniu 1914 roku do siostry Rafaeliny. Oby Najsłodszy Jezus przywrócił pokój wszystkim sercom strapionym. Najukochańsza córko Jezusa, wyznaję Ci szczerze, bez obawy skłamania, że moja dusza może razem z Pawłem Apostołem powiedzieć, mimo iż niestety nie mam nawet tysięcznej części tego ducha miłości, który płonął w sercu tego świętego apostoła. Wolałbym sam być odłączonym od Chrystusa dla zbawienia braci moich. Tak, oby Najsłodszy Pan zechciał mnie odłączyć od siebie, oddzielić, opuścić mnie i pozostawić mnie w szponach zelżywości i udręk należącym się moim braciom. Niech mnie nawet wykreśli z księgi życia, byleby tylko zbawił moich braci i towarzyszy wygnania i nie pozbawił mnie swej miłości i łaski, od której nic nie zdoła mnie odłączyć. Proście Pana, żeby zaspokoił te moje pragnienia, które palą moje wnętrzności i nieustannie przyprawiają mnie o śmierć. Zasmuca cię niewdzięczność ludzi wobec Boga i dobrze czynisz, że płaczesz nad ich nieszczęściami. Jako wynagrodzenie ofiaruj Bogu swe uwielbienia i swoje czyny i staraj się, by wszystkie były dobre. Opłakuj potajemnie nieszczęścia innych, tych, którzy z uporem trzymają się drogi prowadzącej ich do zguby. Potem jednak, za wzorem Pana i apostołów, oddal od tych spraw swego ducha i skieruj go ku innym przedmiotom i innym zajęciom.
bardziej służącym chwale Bożej i zbawieniu dusz. Apostołowie tak mówią Żydom. Należało głosić Słowo Boże najpierw wam. Skoro jednak odrzucacie je i sami utrzymujecie się za niegodnych życia wiecznego, zwracamy się do pogan. A w świętej Ewangelii boski Mistrz mówi: Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce. Zbyt długie opłakiwanie tych, którzy uporczywie trwają w grzechu, byłoby stratą czasu, który można i trzeba wykorzystywać na pracę dla zbawienia innych, naszych braci i dla chwały Bożej. Kochani, na dziś to koniec. Życzę miłego dnia. Zostańcie z Bogiem. Do usłyszenia jutro. Pa!